Cześć wszystkim, Kuba Steinborn z tej strony. W mojej prawej ręce znajduje się nowy obiektyw od Tamrona, czyli dwadzieścia pięć do dwustu milimetrów ze światłem, uwaga, nie tak źle, bo od dwa osiem do pięć sześć. To kolejny obiektyw z takich bardzo uniwersalnych. Zresztą nie zdradzajmy faktu, lecimy do materiału. Tamron waży nieco ponad pół kilograma, będąc dokładnym pięćset siedemdziesiąt pięć gramów i jego obudowa nie oferuje zbyt wiele, ale wydaje mi się, że jest tutaj wszystko to, czego najbardziej fotografowie potrzebują, czyli przede wszystkim dwa pierścienie, oczywiście ostrości i ogniskowej, ale to banały. Dalej jeden przycisk funkcyjny, tuż obok niego wejście do U S B C, dzięki któremu będziemy mogli zaktualizować nasz obiektyw za pomocą oprogramowania Tamron Utility. Natomiast po drugiej stronie znajduje się przełącznik lock, który blokuje lub odblokowuje, o, w tym przypadku odwrotnie, pierścień zmiany ogniskowej. Filtr, który możemy wkręcić na ten obiektyw, wynosi sześćdziesiąt siedem milimetrów, co dla Tamrona zaczyna być standardem. Dopiero co na tym kanale rozmawialiśmy na temat obiektywu bardzo podobnego do dzisiejszego, czyli Sigmy dwadzieścia do dwustu milimetrów. Tam przysłona znacznie ciemniejsza, tutaj nieco mniej, ale również ogniskowa krótsza. Dla kogo więc taki obiektyw? Wciąż uważam, że przede wszystkim dla osób wybierających się w podróż, na wakacje i do takiego codziennego fotografowania czegokolwiek, bo to wciąż bardzo lekki i stosunkowo niewielki obiektyw, który świetnie przyda się chociażby w fotografii parku, gdzie ja go wykorzystałem. Ale oczywiście nie tylko. Drugim takim zastosowaniem może być oczywiście reportaż, ale tutaj mimo wszystko ta ciemna przysłona na zaawansowanych tematach może być uciążliwa. Przejdźmy teraz do ostrości. Ja wykorzystałem do tego testu moją tablicę ostrości, ale nie kierujcie się, nie kierujcie się tym aż tak bardzo, bo wciąż są to bardzo domowe warunki, bynajmniej nie laboratoryjne. Natomiast to, co możemy wywnioskować z moich testów, to zdecydowanie duże zniekształcenia. Ta dystorsja jest naprawdę bardzo widoczna. Teraz widzicie obrazek na dwudziestu pięciu milimetrach z przysłoną f dwa osiem. No i możecie zresztą sami ocenić, jak to wygląda. Natomiast jeśli chodzi o samą ostrość, to tutaj już nie ma się tak naprawdę do czego przyczepić, przynajmniej jeśli chodzi o centrum kadru, bo kiedy zjedziemy sobie na krańce, no to tutaj już widać zmniejszenie tej ostrości, zmniejszenie rozdzielczości, ale to, co jeszcze możemy zauważyć, to widoczną aberrację chromatyczną. Te zabarwienia żółtowo-niebieskie w tych najbardziej kontrastowych elementach są z-, zauważalne, ale jednocześnie warto zauważyć, że łatwe do usunięcia zarówno w postprodukcji, jak i w aparacie, a więc nie ma się o co martwić, ale warto mieć to gdzieś tam w tyle głowy. Jeśli chodzi natomiast o obrazek na dwustu milimetrach, to prezentuje się on w ten sposób. Tutaj znowu widać zniekształcenie, nieco mniejsze, ale wciąż zauważalne. Przechodząc do ostrości, Tutaj tak samo dobra jest ta ostrość, ba, nawet widać fakturę papieru, na którym wydrukowałem te tablice ostrości. Natomiast jeśli przejdziemy sobie z powrotem w róg, aberracja, jeśli jest, to dużo mniejsza i tym bardziej taka zielonkawo-czerwona, ale dużo mniej zauważalna, a ostrość na dwustu milimetrach nawet na brzegach kadrów wciąż całkiem dobra. Zobaczmy, jak wygląda winietowanie. Teraz mówimy o dwustu milimetrach i przysłonie pięć sześć, czyli przysłonie całkiem przymkniętej, ale najbardziej otwartej jak się da. Tak wygląda przed kompensacją, tak wygląda już po włączonej kompensacji. Różnica niewielka, ale zauważalna. To winietowanie na dwustu milimetrach nie jest tragiczne, ale jak zauważycie w tym momencie sami, ta kompensacja wszystko, wszystko niweluje. Natomiast jeśli chodzi o dwadzieścia pięć milimetrów, tutaj różnica jest jeszcze mniejsza i tutaj trzeba pochwalić naprawdę Tamrona, bo zarówno na dwustu, jak i dwudziestu pięciu milimetrach moim zdaniem to winietowanie jest naprawdę na przyzwoitym poziomie i jak możecie zobaczyć w tym momencie sami, ta różnica jest naprawdę minimalna. Mam kilka zdjęć, które zrobiłem podczas spaceru w parku z tym obiektywem, w których próbowałem pokazać głębię ostrości, ale to nie było proste zadanie, ze względu przede wszystkim oczywiście na przysłonę oraz ogniskową, bo z jednej strony przysłona dwa osiem to całkiem szeroko otwarta przysłona, ale na dwudziestu pięciu milimetrach nie daje naprawdę płytkiej głębi ostrości. Z drugiej strony dwieście milimetrów, czyli ogniskowa, która zapewnia głębię ostrości i piękne rozmycie tła, z przysłoną pięć sześć nie daje fenomenalnych portretowych efektów. I tak możecie zauważyć to w tym momencie, że te, to rozmycie tła pewnie nie jest najbardziej artystyczne, jakie moglibyśmy sobie wymarzyć, ale wciąż możemy uzyskać całkiem ciekawe efekty. Niestety ten obiektyw miałem w swoich rękach przez mniej więcej dwadzieścia cztery godziny. To naprawdę nie jest szmat czasu, a więc to, co mogę powiedzieć o autofokusie, to to, że mnie przez te dwadzieścia cztery godziny po prostu nie zawiódł. Byłem z nim na zdjęciach w parku, byłem z nim na zdjęciach w galerii sztuki, więc nie były to zbyt dynamiczne wydarzenia, umówmy się. Niemniej robił wszystko to, co chciałem, żeby robił. Wygląda więc na to, że Tamron przygotował kolejny świetny obiektyw. Wow, kto by się spodziewał, prawda? Obiektyw, który przyda się przede wszystkim w podróży i na wakacjach. Ostatnio powiedziałem, że do wakacji pozostał rok. Powiedziałem to we wrześniu. Ktoś zwrócił uwagę, że nie rok, tylko dziesięć miesięcy. To prawda, tym razem dziesięć, dziewięć, osiem miesięcy do wakacji. Dla mnie wakacje są cały rok, kochani. Świetny obiektyw. Niestety muszę go już oddać, ale szczerze mówiąc polecam. Dajcie znać, co wy o nim myślicie. Kolejny obiektyw dwadzieścia pięć do dwustu milimetrów. Dajcie lajka i subskrypcję, żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi materiałami. Ja się z wami nie żegnam. Widzimy się w kolejnym materiale na kanale cyfrowe kropka p l.